I jeśli brat twój zgrzeszy wobec ciebie, idź upomnij go między tobą i nim samym. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch lub trzech świadków była postawiona cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, powiedz Kościołowi, a jeśli również Kościoła nie usłucha, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. Zaprawdę mówię wam, jeśli cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie. Jeśli cokolwiek rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. I ponownie zaprawdę mówię wam, że jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystko użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Mateusza, rozdział osiemnasty, od wersetu piętnastego do dwudziestego. Zatytułowałem Życie wspólnotowe, upomnienie, przebaczenie, modlitwa. Czytanie Ewangelii na trzecią niedzielę zwykłą, rok A. W tym fragmencie Ewangelii możemy rozróżnić trzy części, jak też to zrobiłem, można zobaczyć na ekranie. W wersetach piętnaście do siedemnastu dotyczy to upomnienia braterskiego. Werset osiemnasty ma charakter bardziej ogólny. Mamy podobne słowa skierowane jak dwie niedziele wcześniej do świętego Piotra. Teraz te słowa są skierowane do uczniów. Jeśli cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie. Jeśli cokolwiek rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. A wersety dziewiętnaście i dwadzieścia dotyczą modlitwy wspólnotowej. Werset piętnasty, sposób jak się rozpoczyna, jeśli brat twój zgrzeszy, e, sugeruje, że powinniśmy zobaczyć też wersety poprzedzające, gdyż wprowadzają. Wersety od piętnastego są jak gdyby rezultatem, konsekwencją tego, co zostało powiedziane wcześniej. Rozdział osiemnasty rozpoczyna się tymi słowami. W tym czasie uczniowie przyszli do Jezusa, mówiąc: kto jest największy w Królestwie Niebieskim? I Pan Jezus odpowiada im na to, dając im przykład dzieci. Z kolei od wersetu szóstego słyszymy o skandalach, o zgorszeniach, a od wersetu dwunastego mamy przypowieść o zabłąkanej owcy.
Jeśli kto posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie szuka tej, która się zabłąkała? I kończy się to tymi słowami. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Przetłumaczyłem jako małych, gdyż nawiązuje to w sposób bezpośredni do dzieci. Dlatego też w wersecie piętnastym, jeśli brat twój zgrzeszy wobec ciebie, idź i upomnij go, nawiązywać może bezpośrednio zarówno do tych, którzy powodują skandale, jak jednego z tych małych, który się zagubił. A po naszym fragmencie Ewangelii mamy nowe wprowadzenie w wersecie dwudziestym pierwszym, który rozpoczyna nową część, nowy fragment Ewangelii. Wtedy przyszedł Piotr i powiedział do niego. Wtedy przychodzą uczniowie w wersecie pierwszym, a teraz przychodzi Piotr. Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? I później Pan Jezus odpowiada na to e, przypowieścią o niemiłosiernym słudze. E, ten fragment Ewangelii będziemy mieli w przyszłą niedzielę, dlatego nie będę więcej o tym mówił. Ale żeby zrozumieć nasz fragment Ewangelii, szczególnie istotne są wersety, które poprzedzają. Dlatego upomnienie braterskie dotyczy sytuacji jakiejkolwiek we wspólnocie, czy tego zarówno, czy spowodował skandale, albo tego, który został nazwany tutaj jednego z tych małych, aby z powrotem, tak jak zabłąkaną owcę, przyprowadzić, aby nie zaginął. Jeśli chodzi teraz o same upomnienie braterskie, moglibyśmy też przytoczyć inne teksty. Wybrałem trzy. Pierwszy z Księgi Kapłańskiej z rozdziału dziewiętnastego, wersetu siedemnastego. Nie będziesz żywił w sercu nienawiści do brata. Upom- będziesz upominał bliźniego, aby nie zaciągnąć winy z jego powodu. I później kończy się to w wersecie osiemnastym tym stwierdzeniem, które mówi również o miłości bliźniego. Nie będziesz szukał pomsty, nie będziesz żywił urazy do synów twego ludu, ale będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Z kolei w Ewangelii Łukasza e, mamy podobny fragment, tylko w formie krótszej niż w naszej Ewangelii e, Mateusza w rozdziale osiemnastym. Jest mowa o zgorszeniach, e, później jest właśnie mowa w wersecie trzecim o przebaczeniu. Jeśli brat twój zawini, upomnij go. Jeśli żałuje, przebacz mu. Jeśli by siedem razy na dzień zawinił przeciw tobie i siedem razy wrócił, e, zwrócił się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, przebacz mu. Jest to bardzo podobne też do tego fragmentu Ewangelii, który rozpoczyna się z Piotrem, który usłyszymy w przyszłą niedzielę. Z kolei w liście do Galatów w rozdziale szóstym święty Paweł mówi: Bracia, a gdyby komu przydarzył się jakiś upadek. Wy, którzy pozostajecie pod działaniem ducha, w duchu łagodności sprowadźcie takiego na właściwą drogę. I później święty Paweł upomina, aby zwracać uwagę na własne czyny, nie porównywać się z innymi, czyli zachowanie pokory, aby to upomnienie nie stało się jakąś przyczyną do tego, że ktoś się wywyższa, że ktoś się pyszni. Zarówno kontekst literacki, czyli to, co poprzedza nasz fragment i to, co następuje pod nim, jak również inne teksty biblijne, które przytoczyłem, ukazują nam bezpośrednie powiązanie między upomnieniem a przebaczeniem. Mimo że nasz fragment Ewangelii nic nie wspomina o przebaczeniu, ale przebaczenie w tym wypadku jest naturalną konsekwencją i zakłada je, ponieważ można też ten fragment teraz przeczytać w taki sposób sekwencyjny, że najpierw następuje upomnienie, które ma doprowadzić do przebaczenia i zarówno te środkowe stwierdzenie, które można odnieść do różnych spraw w sposób ogólny, ale tutaj w tym przypadku bardzo łączy się też również z tym e, przebaczeniem, nawet mimo jeśli ktoś zawinił w ważnych sprawach, aby później w konsekwencji e, mogli się zarówno ten, który upomniał, i ci, którzy zostali upomnieni, mogli się razem mów, e, modlić zgodnie we wspólnocie, oddając chwałę Bogu. Amen. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.